Dostałem ostatnio paczkę elektroniki wstępnie przeznaczonej do rozlutu. Płytki w niej zawarte sprawiały wrażenie pochodzenia z jednego większego sprzętu. Wszędzie powtarzająca się fraza AV-R720 utwierdziła mnie w tym przekonaniu. Mamy do czynienia z wielokanałowym wzmacniaczem w klasie D. Chęć rozlutu przerodziła się w pokusę uruchomienia tego sprzętu. Pierwszą przeszkodą były ucięte przewody w taśmie od zasilania. Wydłubałem resztki przewodów i zaprawiłem nowe, w dodatku w oryginalnej końcówce. Zaraz potem zorientowałem się, że ktoś tutaj już wcześniej był. Jeden z układów był wlutowany niechlujnie i krzywo. Aby uprzątnąć bałagan, musiałem wylutować układ i wlutować go ponownie. W niektórych miejscach brakowało padów i musiałem wykorzystać techniki druciarstwa stosowanego. Sprawdźmy teraz, czy pomimo wyrwanego kondensatora, fuszerki poprawianej druciarstwem i braku obudowy, sprzęt powróci do żywych. Działa wszystko poza wyświetlaczem. Sprzęt zmienia więc status z trupa na zombie. Gra nawet bez głośników.